Polska w budowie z ogólnopolskim hasłem Platformy Obywatelskiej w kasku i kamizelce na ulicę miasta wyszła Krystyna Sibińska, kandydatka do Sejmu z listy P O. To oficjalny początek kampanii wyborczej po konwencji partii w Zielonej Górze.
W sobotę była konwencja krajowa Platformy. Tam został ogłoszony program i hasło wyborcze Platformy Obywatelskiej. Wczoraj w Zielonej Górze była konwencja regionalna. Tam zostali oficjalnie przedstawieni kandydaci lubuskiej listy Platformy Obywatelskiej. Dlatego też dzisiaj ja mogę rozpocząć kampanię swoją oficjalnie. Cała Polska jest w budowie, a ja bym chciała, żebyśmy wspólnie budowali województwo lubuskie, a na potrzeby Gorzowa budowali Gorzów. W związku z tym ubierzemy się stosownie, żeby ta budowa nam szła bardzo dobrze. Moje hasło wyborcze to jest buduj ze mną lubuskie, a tak jak powiedziałam w Gorzowie, to jest buduj ze mną Gorzów. Ja ten Gorzów i to budowanie, i to lubuskie rozumiem trochę szerzej niż tylko tak stricte po budowlanemu. Traktujemy te gadżety jako taką ciekawostkę. Tych ciekawostek jestem przekonana, że sztab wyborczy Krystyny Sibińskiej zapewni jeszcze dużo, dużo więcej. Kampania będzie krótka, aczkolwiek bardzo pracowita, bo taka być musi i bardzo, mam nadzieję, obfitująca w różne zdarzenia. Ja chcę zaproponować wszystkim Lubuszanom takie wspólne podejście do budowania naszego województwa. Jak Państwo wiecie, jestem przewodniczącą Rady Miasta od pięciu lat. W ostatniej kadencji zostałam wybrana przewodniczącą jednogłośnie i jest to dla mnie powód do dumy, ale jestem przekonana, że to jest potwierdzenie moich umiejętności konsolidowania wszystkich różnych środowisk politycznych i społecznych, bo jak sami Państwo wiecie, Rada Miasta jest mocno podzielona, nasza gorzowska politycznie. I przekierowywanie wszystkich wysiłków na współpracę, na współpracę po to, żeby rozwiązywać problemy gorzowskie, ale żeby też rozwiązywać problemy lubuskie.